Film instalacji OpenATV. Wsadzamy pendrive'a na pendrive pikony, wtyczka do aktualizacji listy programów i OSCAM. Wsadzamy to do dekodera i za chwilę dalej. Instalujemy czysty soft. W zależności od wersji menedżer może być w systemie albo tu w menu głównym. Zależy, jakie się ma oprogramowanie, trzeba znaleźć. Instalujemy online. Wybieramy zawsze najnowszy. Wybieramy, na który slot. Najlepiej ten, który jest. Nie wykonujemy kopii, instalujemy czystą kopię, bez żadnych wtyczek, nic starego ma nie zostać. I tu zaznaczamy, że ma być wyczyszczone i skonfigurowane od zera. Pobiera za chwilę. Jak pobierze, będzie instalować, to potrwa chwilę. I dalej lecimy z konfiguracją. Język polski. I tu wybieramy tak HDMI. Druga opcja tak. Tu zawsze wybieram 1080p, ale to wedle uznania i rozdzielczości swojego telewizora. Odświeżanie zawsze daje 50. Konfiguracja sieci według tego, co się ma w dekoderze. U mnie to jest kabel. A sieć się połączyła i pyta, czy konfigurujemy dalej. I ustawiamy podstawowe funkcje na kreatorze. Strefa czasowa, region to nie jest tak ważne. Rodzaj konwertera. Tryb pojedynczy, wybieramy sobie Hotbirda. Jeżeli ktoś ma Twina, to będzie dwa razy ta konfiguracja. Listy kanałów nie wgrywamy. Dajemy żaden. Nie skanujemy. Konfiguracja zakończona, klikamy Exit. Pierwsza rzecz, ustawiamy hasło do sieci. Najważniejsze, żeby cokolwiek zrobić później z laptopa. Sieć, hasło. Zawsze najlepiej wpisać root.
I zielony zapisz. OK. Kolejna sprawa, co robię, to jest interfejs. Zmieniam obsługę pilota, żeby po kliknięciu OK nie pokazywał pasek info, tylko listę kanałów, a strzałki góra-dół, żeby nie wpuszczały na listę, tylko zmieniały kanał. Zapisuję. Potem wchodzę w skróty klawiszowe i konfiguruję guzik info. Klikamy info. Ja zawsze ustawiam domyślnie pasek informacyjny. Zielonym zapisz, exit. Wchodzimy jeszcze raz. Teraz strzałkę lewo, prawo. Zawsze zmieniam to, żeby to było sterowanie głośnością. Strzałka w lewo, ciszej, OK. Zielony zapisz, exit. Wchodzimy jeszcze raz. Tym razem strzałka w prawo i głośniej. Zapisz. OK. Dobra, to by było na tyle. Teraz kopiujemy pikony. Wchodzimy na pendrive'a. Wchodzimy na pendrive'a. Będziemy kopiować pikony. Tylko trzeba tu wybrać internal flash. Klikamy na pilocie guzik z prawej strony zera. Przeskakujemy. Otwieramy główny katalog. Tu musimy je wgrać. Teraz przycisk z powrotem do poprzedniego okna. Pikon. Żółty kolor. Kopiuj. Skopiować pikon do głównego. Tak. I to chwilę potrwa. Kółeczko się kręci. Odezwę się, jak się skopiuje. Powiem, ile to czasu kopiowało. Kopiowanie trwało 3 minuty. Napisało. I tu mamy pikony. Teraz instalujemy dwie wtyczki, które były na pendrive'ie, czyli softcamy. Zainstaluj pakiet.
Koniec. Guzik czerwony i wtyczka do aktualizacji listy kanałów. Pisze, żeby przeładować GUI, ale to zrobimy na koniec. Czerwony, wyjście. Teraz wchodzimy na OK, lista kanałów. Jest pusta, ale klikamy menu. Ustawienia. I ja tu zmieniam dwie rzeczy. Pierwsza to jest pokaż pikony na liście kanałów, tak. I zmieniam sobie ilość wierszy na ekranie na 15, ale to w zależności kto jaki ma telewizor, to według siebie. Wychodzimy i restartujemy GUI. Czuwanie restart, restart interfejsu, czyli GUI. Dekoder się uruchomił. Wchodzimy w menu. Zaglądamy do wtyczek i mamy wtyczkę do aktualizacji listy kanałów. Tam są inne rzeczy, ale nie są za bardzo potrzebne, przynajmniej według mnie. Wchodzimy na listę kanałów, chwilę to się poładuje. Wybieramy pozycję 1, czyli wszystkie kanały Hotbird plus IPTV. OK. Koniec, naciśnij Exit. I teraz instalujemy softcamy, czyli zainstaluj wtyczki. Softcamy. Ja instaluję zawsze 3, 2, 3. Tego EMU zaznaczam. Później tego mastera i stable. I zielony instalujemy wtyczki. Czy zainstalować? Tak.
Zainstalowane. Niebieski. Nie mamy tu jeszcze softcamów, a zainstalował, czyli restart GUI. Jeszcze raz niebieski. Już mamy softcam. Ustawienia softcam. Mamy te trzy. I wybieramy jeden z nich. O, włączamy. Można już sprawdzić, czy działa IPTV, czyli faworyty. IPTV gdzieś niżej. O, tu mamy. Mamy muzyka, For Fun TV. Działa. Tu jeszcze można, ja używam zawsze listy kanałów, która się zaczyna od TVN-u, czyli ta. Można ją przesunąć na górę, bo teraz na jedynce mamy TVP1. Teraz trzeba zrobić menu. Wchodzimy w przenieś. Zaznaczamy. Przenoszę do góry. O, za daleko. OK. I exit. I teraz na jedynce jest TVN, tylko jeszcze nie ma kodów. Pozostałe, na przykład to można usunąć. Menu, usuń kanał, tak. I znika. Tak samo telewizja na kartę. Tak. I znika, żeby nie przeszkadzało. Teraz wgrywamy kody. Wchodzimy w interfejs OSCAM. Mamy nasz OSCAM. File, serwer. Wszystko, co tu jest, wymazujemy i wklejamy nasz OSCAM. Zapisujemy, restartujemy. Restart. I tu jeszcze taka sprawa, bo tutaj robimy na porcie 83, telewizor działa. Ja zawsze polecam zmienić wszystkie porty na port 888, czyli konfiguracja, web, I tu zmieniamy to na cztery ósemki, bo to jest najczęściej używane. Na samym dole zapisz, restart i restart. OK. Teraz najlepiej, jeżeli się wgrało trzy Oscamy, zmienić na kolejny, czyli mamy stable, włączamy EMU, zielony, aktywujemy. On się tu za chwilę też pokaże, no już się nie pokaże, bo mamy cztery ósemki. Znaczy tamten cztery ósemki, a ten chyba jest w standardzie na cztery ósemki jest. Tu mamy jakieś inne readery, file, Oscam server. Znowu kasujemy wszystko, wklejamy naszą linię, zapisujemy, restart, restart. OK. I zaraz się powinien obraz pokazać. O, już leci. Zmieniamy na ostatni, zapisz. Znowu jest pusty. File, Oscam server. Kasujemy wszystko, wklejamy naszą linię, zapisz, restart, restart. OK. I to jest wszystko. Się zaraz powinno włączyć. OK. Pikony są wgrane. Tutaj te legendy się za chwilę pokażą, bo to potrzebuje chwili. O, dziedzictwo. No już mamy. I wszystko jest. Wystarczy pendrive. Oscamy, kody Oscamów można wgrać nawet ze smartfona, a listę kanałów można sobie z pilota trochę zedytować.